Kapitan Żbik, zeszyt szósty, wzywam 0-21, część druga.
W mieszkaniu szefa. Otrzymałem wiadomość, że docenta przewożą do kliniki w Krakowie. Jest okazja do działania. Samochód zajechał drogę karetce pogotowia. O co chodzi? Zwiąż go i połóż obok docenta. Teraz liczy się każda minuta. Co to? Czekają na nas? Jedziemy na sygnale, nie musimy się zatrzymywać. Gładko poszło. Mają szacunek dla karetki. No, udało się. W willi szefa w Zakopanem. Ostrożnie, bo go upuścimy. Ciężki jak diabli. Odstawcie karetkę i zaraz wracajcie. Kierowca ciągle jeszcze nieprzytomny? Nic mu nie będzie. Po powrocie do willi. Co dalej, szefie? Dzisiaj damy mu spokój, a jutro przyjedzie profesor. Już on się nim zajmie. Orety! Niech się pani nie boi, wszystko wyjaśnię. Czy mógłbym prosić o pożyczenie jakiegoś ubrania? Dzień dobry, panie docencie. Jak się spało? Panowie, docent znikł. Szukajcie go. Na pewno uciekł tędy. W takim stanie? Jak to możliwe? Komenda milicji w Krakowie. Chcieli porwać docenta, a porwali mnie. Widziałem ich, teraz mogę działać. Jest ich na pewno więcej. Nie znacie wszystkich. Ale mam nadzieję, że poznam. Ułożyłem sobie pewien plan. Myślę, że się powiedzie. Przypominam, bądźcie ostrożni, kapitanie. Jutro odwiedzę docenta. Pozdrówcie go ode mnie. Znamy się dobrze. W szpitalu w Zakopanem. Kapitanie, co z moim laboratorium? Zabezpieczone. Niech pan będzie spokojny. A co z mieszkaniem? Martwi się pan o swoje złote rybki? Może ja się nimi zajmę? Chętnie skorzystam z pani uprzejmości. Nie gniewa się pan, kapitanie? Ależ skąd? Kobiety lepiej wywiązuje się z takich zadań. W mieszkaniu docenta. Ratunku! Ostrzegam panią, ani słowa, bo strzelam.
Przywieźliśmy ją, profesorze. Wprowadźcie panią do gabinetu. Pani dobrze znała docenta Kowarskiego? Chcemy panią prosić o pewną przysługę. Interesują nas ostatnie badania Kowarskiego. Dostanie pani 10 000 dolarów i paszport do Niemiec Zachodnich. Ależ ja nic nie rozumiem, o co panu chodzi. 10 000 dolarów i paszport? Majorze, ta sama grupa porwała dziewczynę. Wiemy, gdzie jest. Trzeba natychmiast tam jechać. Rozpoczynajcie działanie. Malwa wzywa centralę, powiadomić lotniska i punkty graniczne, uruchomić aparaturę pomiarową. Kapitanie, willa pod obserwacją, mysz się nie wymknie. Uważajcie, natychmiast meldować. Teraz liczą się sekundy. 0-21 zmienił swoje położenie. Wkraczamy do akcji. Wchodźcie, chłopcy, ostrożnie. Ani żywego ducha. Szukajcie dokładnie. Dziewczyna musi tu być. Tak wskazują namiary. Obywatelu kapitanie, tu jest zamaskowane przejście, tędy uciekli. Sierżancie, idźcie tym śladem, my schodzimy do piwnicy. Uwaga, woda! Żelazne drzwi, zamknięte na amen. Palnik acetylenowy, szybko! Kapitanie, trzeba najpierw sprawdzić, co jest w środku. Palnik może spowodować wybuch. Dajcie czujnik. Kto tu? Jest 0-21. Swoi. Mają się spotkać z kimś w Gdańsku. Było ich czterech. Najważniejszy ten w ciemnych okularach. Nazywają go profesorem. Wzywam centralę, podaję rysopisy podejrzanych. Przygotujcie dla mnie samolot kierunek Gdańsk. Tu Genowefa, obstawiono szosy i dworzec kolejowy. Kapitanie, przed nami jakiś sportowy samolot. Dajcie znać dowództwu lotów. Tu Gdańsk, Niemiec przygotowuje się do drogi. Nie wiemy dokąd. Pilnujcie ich, my lecimy na lotnisko sportowe. Żbik wkradł się do hangaru. Ciosem karate obezwładnił pilota awionetki. Chwileczkę, już wysiadam. Dlaczego włączył pan motor? Bez głupich kawałów. Pan poleci z nami. Zaraz się wszystko wyjaśni. Żbik podrywa raptownie samolot. Koniec z nami! Nagle wyprowadza maszynę i ląduje. Panowie, lot skończony. Proszę wysiadać.
Komenda milicji w Krakowie. Dlaczego chciał pan sprzedać wynalazek docenta za granicę? Zgubiła mnie chytrość, panie kapitanie. Teraz pan posiedzi i zmądrzeje, a wasza banda odpowie za zamach na docenta Kowarskiego. Panie docencie, zwracam panu skradzioną dokumentację. Dziękuję, panie kapitanie. Serdecznie dziękuję za wszystko. A gdzie pani Iwona? Pani Iwona zaraz tu będzie. Melduje się porucznik Iwona Nowak. Ale mnie pani nabrała. Brawo!